Dzień dobry bardzo, witam Was z tej strony Shark Trader. Zapraszam Was do szybciutkiej analizy, bardzo szybciutkiej, ponieważ analiza dotyczy USDCAD-a. Wszyscy czekają na dolar CAD-a. Co się wydarzy w Kanadzie za 50 minut, kiedy to będzie ogłoszona decyzja o stopach procentowych. I chcę Wam przedstawić swój punkt widzenia. Dużo ludzi na Telegramie, na Discordzie pyta mnie właśnie, co ja o tym sądzę, więc naprzeciwko nim i Wam, całej mojej społeczności na YouTubie, wychodzę teraz naprzeciw. Przede wszystkim trzeba zacząć jak zwykle od ogółu. Od ogółu do szczegółu. Jesteśmy na interwale W1 i musimy spojrzeć, w jakim ważnym miejscu jesteśmy. To, co mi się rzuca w oczy, to poziom 61% całego tego wielkiego, potężnego spadku od lutego, w zasadzie marca 2020 roku. 61,8% złota granica, złoty poziom FIBO, na którym większość sytuacji ważnych się rozgrywa. I teraz przechodzimy niżej. Co tu ciekawego jest? To dla mnie jest istotne to, co tu się dzieje. A dokładniej rzecz biorąc, już Wam pokazuję. Mam na myśli, już wiecie pewnie, co mam na myśli, ramię, głowa i co? I brakuje kolejnego ramienia. Zobaczcie, przechodzimy teraz na interwał H4. Mamy na razie potencjalne RGR, ale to jest coś, co według mnie się wypełni. Dlaczego? Ponieważ te dwa szczyty, to R i to G, zwróćcie uwagę na ten histogram, ten tutaj na dole. Tu jest zrobiona dywergencja. Według mnie ta dywergencja na tym poziomie ma bardzo duże szanse reakcji. Dokąd i odkąd dowiecie się, oglądając dalej tą analizę. Przechodzimy dalej na interwał H4. Zobaczcie, tu mamy dołek. Bardzo ważny dołek z 3 października. Doszliśmy niemalże idealnie do tego dołka. I co się nam tutaj wyrysowało? Wyrysował nam się krab. Krab, który swój punkt D ma dokładnie, idealnie w tym miejscu. W miejscu tego dołka. Czyli tworzy nam się taki, już zaczął nam się tworzyć taki podwójny, ja bym to powiedział, multilevel.
Tu jeszcze warto narysować sobie w tej chwili taką krótkoterminową linię trendu. I teraz, co według mnie się wydarzy? Według mnie brakuje to, czego ja bym sobie życzył, co ja bym chciał rozegrać na tych danych. Taki tak zwany idealny scenariusz, wymarzony scenariusz, który bym sobie stworzył. Żeby ten krab zareagował do góry, dochodząc w okolice tej linii trendu, tudzież, przybliżamy jeszcze, tudzież tego crossa na średnich H4. Zwróćcie uwagę, że jeżeli pociągniemy tą krótko, jeszcze bardziej krótkoterminową linię trendu, to gdzieś w tych okolicach ona się spotyka z tymże właśnie crossem. I teraz tak, żeby ten scenariusz miał sens, to co się powinno wydarzyć? Powinniśmy, moi drodzy, wystartować w tej chwili do góry dzięki temu krabowi. Jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Tak, tu już zaczęła się tworzyć dywergencja. Widać, że na tym dołku, na tym 1,35 mamy bardzo ważne dwie formacje. Dwa takie, prawie bym powiedział, objęcia hossy. Pierwsze objęcie hossy na interwale M30 i drugie, bardziej mi to przypomina zasłonę ciemnej chmury. W każdym razie korpus, który zakrywa wcześniejszy. Dwie formacje tworzące podwójne dno na wyższym histogramie. I to jest idealny zaczątek do rozpoczęcia wzrostów, które wynikają z tego kraba. I teraz dokąd to powinno dojść? Pierwsze miejsce jest tutaj, drugie miejsce jest gdzieś tutaj. Dlaczego te dwa miejsca? Z dwóch powodów to wynika. Po pierwsze, pierwsza linia trendu połączona z crossem trzech średnich z interwału H4, tak zwanym golden crossem, który bardzo często ładnie działa, w szczególności kiedy jest połączony z linią trendu. A jak widać, trend został już tu zapoczątkowany właśnie dywergencją na D1, o której wcześniej wspomniałem. Idziemy dalej. Czyli nasze pierwsze potencjalne zagranie, które moglibyśmy zrobić, jest w tej chwili cena jest tutaj, tak więc w tym miejscu. OK.
W tym miejscu z take profitem w którymś z tych dwóch różowych pól. Jeszcze raz wejdę. Jeszcze raz powiem poziomy, bo zawsze zapominam, a to jest ważne, bo mnie o to prosicie. Wejście 35700, take profit, pierwsza strefa 3, 1,37 do 1,37 300. Druga strefa take profitu, gdyby tu się cena nie zatrzymała, co według mnie ma ogromne szanse, żeby się zatrzymała. Druga strefa 1,38 praktycznie. 1,38 z groszami. I z tych miejsc, pewnie już wiecie, co napiszę. Zmienimy kolor, zmienimy czcionkę. Potencjalny short. Potencjalny short tutaj, ewentualnie tu to samo. Już nie będę tego wypisywał. I teraz w momencie, kiedy tutaj udałoby się znaleźć koniec tej korekty korygującej cały ten wcześniejszy spadek, to zasięg, moi drodzy, który byłby z tego potencjalnego na tą chwilę shorta, to jest wysokość głowy z ramionami. I teraz odkładamy ją od linii szyi i zobaczcie, z czym nam się to zgrywa. Po pierwsze, troszeczkę z linią, z setką z D1, ale co ważniejsze, przejdźmy na interwał, to musimy chyba skasować, tak, żeby nam nie bałaganiło. Przechodzimy na interwał miesięczny, to musimy rozszerzyć, żeby było na miesięcznym widoczne. I zobaczcie, to jest zasięg RGR. I ten zasięg idealnie zgrywa się z crossem na miesięcznych, również golden crossem. Czyli tutaj mamy golden crossa, który daje nam potencjalnego shorta, żeby zrobić transakcję z małym stop lossem, co da nam duży stosunek zysku do ryzyka, a tu z kolei golden cross na miesięcznym daje nam potencjalny take profit. Take profit, który no, według mnie tu trzymanie dalej tych shortów nie miałoby sensu, bo po pierwsze zaczyna się strefa trzech średnich i mamy zasięg z tego RGR-u. I teraz szybciutko, bo czas ucieka, jeszcze musicie obejrzeć tą analizę i ja ją muszę wrzucić. Załóżmy, że uda się tutaj wejść. 40, niech będzie 50 pipsów do stop lossa.
Take profit 650. To jest, moi drodzy, 13R. 13R ponad 30%. 40 w zasadzie praktycznie wychodzi, tak? 39% przy 3% ryzyku. I co ciekawe, te dane, które teraz będą, z racji tego, że to są stopy procentowe, mogą nam dać paliwo do tego, żeby ten ruch szybko zaczął się wykonywać. Oczywiście pewnie będzie trwał w kilku dniach te 13R. Natomiast bardzo często analizy pokazuję Wam takie, które trwają ileś czasu i jakby ten efekt wow, który mógłby być szybko zobaczony i wywołać jakieś emocje, że to działa i w ogóle, jest rozciągnięty w czasie. Więc często dzieje się tak, że albo ktoś tego nie zauważa, albo mało to przemawia. Tu jest szansa na szybką realizację tego ruchu. Tak więc, moi kochani, trzymamy kciuki, żeby ta analiza wyszła, bo mamy 40 minut na to. Ja bardzo gorąco Wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, łapki w górę, pozytywne komentarze, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć!